Siema widzowie, z tej strony pan Cox Kokos Kot, równa się kat. Em, e, no i dziś będziemy grać w, <clears throat> w Crafting and Building, e, czyli w Minecrafta, w trzy osoby. To jest i 3T podłoga o, <clears throat> o 8, 8, nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
I mamy...
Czekaj, siemano!
E!
Siemano kolano!
Oj, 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 rozdymka.
O kurde, co się stało?
Dobra, nie, ja nie chcąc zepsułam.
Ej, szybko! Bo ja mam mniej
Zabiłem rozdymkę.
Jest przeciek.
Chcecie?
Zabiłem roz... ten, zabiłem roz... rozdymkę.
Te tam, niepotrzebny.
Ej, mogę zepsuć te świeczki?
Nie!
Nie, nie psuj.
Ty jesteś normalny typek?
O, no i jeszcze gramy z moim kolegą Ksawerem. Z młodszym, który ma dopiero 5 lat, nic nie rozumie.
I będę mieć zamiast...
I nie wie, co, o, co się dzieje z tym.
Ej! Ja mam LC! Co to jest?
A, to jest ten, że widzisz... Ej, a mogę ten, mogę tą potkę?
Ale...
Ile masz?
Dobra.
Mało?
Czekaj, ja biorę rzucaną i będę nią
N- Nie.
Potem mi daj towarek.
rzucać z Leon.
Dobra.
Ja biorę rzucaną na...
Kotki.
Rzucaną.
Mm.
Na...
Bo ja już dużo napinam się.
Na... Sześć...
Ej, mogę tam przejść?
Na sześć minut.
Mogę tam przejść?
Okej.
Ej, mogę tu zbudować drzwi? Ale bo ja chcę
Nie.
Ej, tylko ja nie miałem jeszcze drzwi.
tam zbierać żelazo.
Ale nie, bo jesteśmy na próbie.
Ej, ryby nam tu są.
Nie! Nie no!
Co?
To nie są ryby, tylko aksolotle!
A co będziemy?
Czekaj, gdzie on jest? Z- Zaraz go...
Tutaj! To nie są ryby, tylko aksolotle!
A po co wam?
No, bo to są takie zwierzęta, które są, jest bardzo trudno znaleźć.
No.
Dobra, nie będę. I nie strzelajcie lukiem.
No. Ale to nawet ci nie boli. Wziąć strzały natychmiastowe obrażenia.
No, w sumie bolałoby bardziej.
O kurde, beczki.
No tak, ja je tu postawiłam.
Mewki oliwy.
O sorry.
Nie.
Czemu to są mewki?
Ale nie, ja, ja chyba tutaj zniszczyłem. O nie, to
Tak.
Czemu to
zniszczyłem.
Zniszczyłeś jeden blok.
są mewki oliwy?
Co? Jakie były oliwy?
Mewki.
No, mówisz, że... No, mówiłeś przed chwilą, że beczki.
Ej, mi już się tą mistura powoli.
Już, jest, to już nie bij aksolotów, albo znowu cię będziemy.
No.
Ale ja teraz nie biję. Czemu mnie teraz strzelać?
Dobra, przestań.
Ej, ktoś zepsuł chodź!
No to odbuduj.
Ja mam takie do drewna.
No.
Odbuduj. Albo ci czeka kara. W sądzie.
Ej!
Trzecia w sądzie to było.
Nie strzelaj mnie!
On To chciał dywanem! On, on jest takim debilem, że on to chciał dywanem.
Dywanem chciałem.
Ale to...
Dać ci dywan?
Nie.
Potrzebuję.
No!
Nie potrzebuję dywanu. Bierz go za z siebie. Go z siebie. Ej, ja chcę...
Ja idę do góry.
Czekaj, Leon, ale oddasz mi mój łuk?
A co?
Ja?
Nie, nie, nie dawaj mi, nie dawaj.
Ale ja chcę, abyś mnie strzelił łukiem, bo chcę zobaczyć, jak to jest, jak cię to, to odpycha.
Ej, ale fajną mamy
Dobra.
Ale chodź bliżej.
jest tą bazę.
Aby sobie cię nie zrobił.
Ej, ja chcę, żeby nam się wyruszyło trochę.
No coś ty żeś zrobił?
Mój łuk!
Ja?
Mój łuk!
No coś ty żeś zrobił?
Ale w to?
No, to zrobił. Czekaj, Leon, strzel mnie, ale oddaj.
Mnie nie ma na Minecrafcie.
Dobra?
Dobra.
Szybko, bierz. I mnie strzel nim, dobra?
Czekaj. E, mam reklamę.
Ale strzelisz mnie nim, bo się... Ale po... strzelisz i oddasz. Tylko jak nie będzie Ksawerego blisko, to oddaj, dobra?
Tak. Jasne, no dobra.
Bo Ksawery mi weźmie łuk i na survivalu będzie...
Czekaj.
Ej! Jak weźmie... Na... Czekaj, chodź na chwilę, Leon, to ci coś powiem, nie?
Ej, zapomnieliście, że e, my nagrywamy.
Słuchaj.
Już?
No. O, czekaj, bli bliżej. Dobra, te, czekaj, teraz. Dawaj. O kurde! Oddaj, oddaj szybko. Oddaj. Szybko mój łuk.
Ej, bo nie mogę wyjść.
Mój łuk! Jest! Dostałem go zanim Ksawery. Myślałem, że Ksawery go weźmie, a on jest mocny. Że tak odpychać kogoś.
Ej! Ej, zepsujcie to coś, co nas
Sweet little bumblebee, I know to.
Co?
bije zdrowe.
Co?
To, e, co nas bije zdrowe jeszcze. Ej, kto tam psuje do góry? Ej! Ej!
Ej, a on nagle...
Kto tam zepsuje to coś?
Co?
Ale to twój świat!
A, zapomniałam. Ej, na moim świecie mnie nie bijemy. Ej!
A co to jest za zasady?
To nie są żadne zasady.
Dobra, nie bij go już.
Może, można lekceważyć te głupie zasady. Prawda? Można je lekceważyć.
No.
Czekaj, ja będę robić tutaj b- bloki, dobra?
Ej, czekaj.
Ej, mogę zrobić
Aby było ładniejsze.
No i tutaj, be- tu, no i tutaj ma...
Mogę zrobić, mogę zrobić
Które to jest?
Tu, no takie.
lasery?
Ma być...
Aka to jest to?
Tak, to jest akacjowe, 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 akacjowe.
Leon. A, akacjowe, dobra.
Lasery?
Dobra.
No to teraz już zacznę tutaj robić, wiesz, wnętrze.
A ja zacznę tutaj d- ładnie robić ten.
Nic na mnie, nikt na mnie wejdzie.
Bo rozpaliłem ognisko.
Gdzie?
Na dworze.
Ale to na survivalu! Ale wiesz, że na survivalu tak to, to my zginiemy. To ciebie będziemy wpychać w la... Te... Te, te.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ej!
Raz, trzy, cztery, pięć, sześć,
Ja tylko to robię, żeby zombiaki do mnie przychodzili.
Czekaj, ja, ja tu zacznę ude...
siedem,
A co tam za
robić to.
osiem.
zielone coś?
To ty to postawiłeś.
Co?
To ty to postawiłeś.
Osiem, dobra.
To jest szkło, które ty
Raz,
Ej, też mogę
postawiłeś.
dwa,
budować na tym świecie?
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Po co przyszło? Czekaj, bo ja nie mam noktowizji. Ej, Leon, masz noktowizję?
No mam.
To ja muszę sobie... To, to chodź do mnie, dobra?
Ej,
To rzucę ci nową.
Ej, nie, ja mam.
Dobra? Rzucę ci nową, dobra.
Ej, ty podobno wyszłaś.
Ja?
Nie. Ty.
Czemu mnie wywaliło?
A bo było napisane tutaj em, duch opuścił grę.
Ale jakim... Ja, ja, ja nic nie klikałem, że aby opuścić grę, przecież widziałeś sam.
No. No to raz, dwa,
Taki duch dołączył do gry.
Co wy budujecie za tunele?
trzy, cztery,
My, my tu budujemy magazyn.
pięć, sześć,
Tam będzie gdzie kopalnia.
Ej!
siedem, osiem, dziewięć.
Dajcie mi światło, dajcie mi to!
Nie damy ci.
Oj nie, dobra.
Nie damy, bo chyba, chyba, że ja, ja nie będę miał.
Tu już
No proszę, przyjdźcie do mnie!
raz. Po co?
O kurde. Ja, ja nie mam.
Bo coś bardzo wam
Dwa.
Ja nie mam.
Zaraz zginę!
Nie.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery,
Dajcie mi to!
A gdzie ty jesteś?
Na, yy, to gdzie? Wiesz gdzie?
pięć, sześć, siedem,
Nie ma cię.
Nie jestem w piwnicy, w magazynie.
osiem.
Gdzie niby?
Tam. Widzisz mój nick? Tam.
A gdzie Leon?
To ja. Daj mi tą freskę.
Freskę!
Dobra.
Dajcie mi to do picia!
Daję. Masz.
Nie dostałem.
A no tak.
Czekaj, czekaj, bo tu niszczyć?
Nie, ja robię raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
No da. Dajesz mi to?
Dobra, daję.
sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ej! Ja to widziałem!
Przestań!
Daj mi tą freskę.
Nie dam.
Jaka freszka!
Nie ma czegoś takiego.
Dajcie mi to do picia.
Nie wiem nawet jak to się nazywa.
No.
On nie umie, on nie jest prosem. Jak my.
No bo.
On nie wie, co jest lepsze, diamentowe itemy czy żelazne. Powie żelazne.
No, posłało go. I nawet nie wie.
Czekaj.
Ej!
Ej, ej, Leon, nie bądź zły, nie bądź zły, ale ja to, ja to zniszczyłem tą ścianę tam.
Lepsze są diamentowe. Którą?
Niszczę. No zobacz, pokazać ci? Tutaj?
Którą?
Dobrze.
Czekaj.
Dam ci Leona.
Leon! Leon, twoja babcia.
O co chodzi, babciu? Hej. No.
No to babciu, pa.
Tak.
Tak.
Tak!
Tak! Pa.
Po!
Pa. Po babciu! To jest moja babcia.
Powiedział mnie do swojej babci, pa babciu.
A ja mogę to niszczyć, Leon? Mogę to niszczyć?
Nie mówiłem nic.
Bo już zacząłem. Leon, mogę to niszczyć? To.
Co?
Ja teraz muszę dać na telefon.
To.
Tak, niszcz!
Spidermanem
Niszcz!
Niszczę, niszczę.
Niszcz, musisz.
Patrzcie, Spidermanu bierze ślub. Ja teraz walę
Jeden, jeden drugiemu dotyka jaj. No co za, za ślub.
Dobra, ja będę niszczyć cały czas tą ścianę, ok?
Dobra.
Bo to i tak nie jest potrzebne.
Co? No tak, nie jest potrzebna. I tutaj będzie farma.
Dobra, ale w, na jednej połowie skrzynię, a na jednej farma.
Wiesz. Mm.
Dawaj.
E, No i jeszcze far- mm, będzie y, farma trzciny.
Siema.
I pszenicy dawaj, bo będziemy jeść chleb tylko.
Tak, no jasne.
I dawaj farmę pieczonego mięsa.
A jak się robi farmę pieczonego mięsa?
Sam nie wiem.
Nie. No to jeszcze czekaj.
Ksawery tym bardziej. Czekaj, zobacz jakie to jest uczucie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Czekaj, mogę... Będę obok, będę ci pomagał.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć.
Do twojego nie... A mogę niszczyć nadal tą ścianę?
No, dobra. Tak, nie, to, tak, tak, tu, to niszcz, to niszcz. Ja, tak.
No bo ta jest niepotrzebna. I trzeba powiększyć te, to jedną kratkę.
Ja chcę, aby to po prostu wiesz.
O nie, kończy mi się noktowizja. Tobie też?
E, nie, ja dopiero co przed chwilą wziąłem. Że- Dobra.
Dobra, to dam nam. Obu.
Ej, zadzwonisz? Masz numer do Kornelii?
Ale do mnie, ale do mnie ma, do mnie ma.
Ja tam nie ma.
Jak to nie ma?
Nie ma, bo to nie jest, bo to jest twoja kuzynka. Co? Twoja kuzynka.
Ja nie mam, ja nie mam kuzynki, ja mam kuzyna, ale kuzynki nie.
O kurde. Jakim cudem? A masz dwóch kuzynów?
Nie jednego.
A, a jak się nazywa?
Filip. Ma 20 już lat.
Naprawdę?
Znaczy to jest brat ciote, cioteczny. Ej, dobra. Jest 16 na 16.
Halo? Halo?
Czekaj, daj wyżej. Daj wyżej kratkę.
Nie, czekaj.
O dwie kratki. No ej, nie wychodź.
Wychodzę z świata.
Nie!
No.
Dasz mi na chwilkę mamę. No to wyszłem.
No, ale my nie możemy grać przez ciebie.
Ej!
Dobra, zaraz wejdę, tylko zobaczę ważną wiadomość.
Okej. Ale możesz budować, możesz. Ale ogólnie najpierw się pytaj mnie, czy możesz, dobra?
No. Bo on, bo on jest słaby.
Dobra, muszę zrobić ludzika.
A ludzika?
Tak.
Ja też sobie jakiegoś lepszego popatrzę.
Chodźcie do mną.
Ogólnie.
Ja będę mieć bluzę Creepera.
Ci wipeła. Dobra, no to przez ten czas...
Ja sobie te też trochę zmienię, dobra?
Jestem Ronaldo! Ta
Jesteś Ronaldo?
To jest Ronaldo?
Nie, nie jest.
Mogę być Ronaldem.
Tak, to jest, no, to jest Ronaldo.
Nie, nie jest, prawda?
Tak, to jest Ronaldo. Tak, Ronaldo ma siódemkę.
To jest Mbappe.
Nie.
Mbappe też ma siódemkę.
Dobra, wchodzę na moją
Nie, Mbappe ma dziesiątkę.
Nie, siódemkę.
mapę.
Czy ty w ogóle nie zauważyłeś, że ja zmieniłem skina na takiego? A miałem, miałem, Mati, czy ty nie zauważyłeś, że miałem tego skina? Że miałem tego, a zmieniłem na tego?
Ej, ja...
Nie.
Nie będziecie wiedzieć, jak będę wyglądać, bo ja zapisuję inną rzecz.
Dobra.
O, ja będę tak! Leon! Da, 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 mam za. I peletyna? Co? Wchodzę na... ś- Czekaj, mój...
Czekaj.
Ale to nie można jeszcze. Ciekawe, jakiego ty robisz sobie skina.
Nie możecie wejść na mój świat jeszcze.
O, Ronaldo!
No nie.
No będę Ronaldem.
A jak ty to zrobiłeś?
Nie wiedziałeś? W tej aplikacji z- da się zrobić na dwa Minecrafty.
A, no tak.
Możecie sobie zrobić fajne skiny. Podwójne.
Nie, to by było nie fair.
Zapisujecie, wchodzicie w tą aplikację i robicie skiny.
Nie.
Patrzcie, jestem na tundle. Jakoś. Mogę być kimś.
Kimś mogę być.
Ponownie spróbujcie.
Nie.
Nie, ja, ja już mam skina fajnego. Ja już mam fajnego.
Ej, ja jestem Greenem! Green!
Dream.
Jestem Greenem.
Dreamem! To nie dream!
Ja jadę altem.
No dawaj, gramy.
Siadacie do alta?
Ksawery, gramy Minecrafta czy nie?
Zaraz. Chcecie na moim czy na waszym?
Na, na twoim.
To zapisuję.
Dobra.
Chcę być tym ziomkiem.
Dobra, ja, ja i tak już mam innego.
Za niedługo będziemy mieć drugi świat.
Ja, jak sobie to mam lepszego skina.
Na moim świecie będziecie za niedługo mieć em, inne światy. Ty będziecie mogli ze mną grać te światy.
Ej, Leon, dawaj one block z Ksawerym.
Okej.
A co to było?
Ej, ja tu nadal nagrywam, zapomniałem. Dobra, widzowie, ja zapomniałem, że nagrywam.
A on i tak tego nie wiedział.
A co?
Że nagrywa. Ja, że Ksawery, zobacz na mnie.
Okej. No to skina zmienię.
Chodzę do gry. Sami ty nie.
Szymon Fajnią.
Jakie tu są, są skiny?
Inny.
No to nie.
Ej, ja mogę się zmienić z glina.
Hmm.
To mi pominie reklamę. To przyjdę.
Ja mogę.
To będziecie ze mną grać na nowym świecie potem. Dobra, dajcie mi tą flaskę.
Ej, nie, dawajcie na jednego bloka. Nie, ja, ja wychodzę. i- da- Dawajcie chłopcy na jednego bloka.
Tak, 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 tak.
Na moim?
Nie, ja chcę, ja chcę jednego bloka.
A no.
Ja tworzę.
Dobra, dajcie mi tą flaskę do picia.
Flaszka do picia, no.
Czekaj. A co, a co tu zrobić, aby mieć jeden blok? Leon.
Co?
Od początku wchodzę, wywaliło cię się.
Bo patrz. O, tu mam. One block. Wtedy trwanie. Dobra, ja, ja wchodzę do jednego bloka. Leon, jak chcesz, to do mnie.
Do mojego świata? Nie wejdę.
Mm.
Wejdę.
Do mojego?
E, dawaj do mnie, dawaj do mnie.
Ohoho, jak to wygląda. Dołączaj do nas.
O kurde, reklama.
Ej!
Dołączaj.
Nie. A chcecie na moim świecie?
Nie.
Nie.
O, czekaj. Bie, bie, bierzemy
To jest lepsze.
To do lata!
stąd. Patrz, tu jest taka, taka książka. Ty możesz ją wziąć? Czekaj, tu jest.
Mogę, ale nie biorę.
Ja biorę.
I nie wskakuję jeszcze, jeszcze nie.
Czekaj. Popatrzmy, czy coś tu jest, nie?
No ja patrzę właśnie.
Kto chce zrobić stronę w Minecrafcie Puma?
O nie, nie da.
Kto chce co?
Dwa, dwa.
Czekaj, to są klapy. Ja nie da się to nie zniszczyć.
Kto chce zrobić y, w Minecrafcie Puma 2, 2, 7?
Ej.
Nie ma takiego Minecrafta nawet.
Jest! No to skąd mam aplikację Fortnite'a?
Prawda? Ej, co to jest za ładna wyspa? Szkoda, że nie możemy, że nie dostaliśmy 64 bloków.
Skąd mam aplikację Fortnite'a?
Niestety. Ej, co to jest za ładna wyspa? Szkoda, że nie możemy, że nie dostaliśmy 64 bloków.
No.
Nie wiedzieli.
Niestety. Ej, A nie myślałem, że to jest jakaś tabliczka.
No.
Wy nie umiecie zrobić normalnego skina.
Ty wle... E. Wszedłeś?
Chcę do tego. Co? Ja schodzę.
Dobra.
Tu masz.
Dobra, to lec. O kurde, czemu ja jestem sam na jednym bloku?
Mm, A. A, dobra.
O, świnia! Świnia. Świnię już mam stary.
Jest.
Oj! Zepchnąłem. Co?
Sorry, chciałem postawić blok.
Ej, nie, dobra, nic się nie stało, nic się nie stało.
Ej, ja jestem duchem prawdziwym.
Nie.
Co?
Gdzie zbudowuj!
Co się stało z moim skinem?
Zepsułem ci.
Czekaj, patrz. Spójrzcie na mnie.
Zepsułem ci skina. Na tej aplikacji da się psuć skin.
Siema.
No to czekaj, idę zmienić. A nie. Tutaj mam takiego, tutaj. Nie wiem czemu, no dobra.
Ej, czemu ja jestem dziewczyną?
Bo jesteś. Za karę.
Ej, ty mi zepsułeś na aplikacji?
No oczywiście, myślałeś, że nie jestem cheaterem?
Dobra, ja wychodzę.
No, my i tak z tobą nie gramy.
I kupię sobie wariota.
Fajdą.
Co sobie kupisz?
Fajdouta.
Mogę mieć.
Nie może.
Mogę.
Nie może, prawda?
Mogę.
No, raczej nie.
Mogę.
Nie.
Mogę.
On tylko kłamie. A nie.
Mogę.
On kłamie.
Mogę mieć wariota.
Chodź.
O, proszę.
Nie wiedzieliście?
Nie no.
Nie, nie możesz mi.
Kto mi zrobił karę?
Ja.
Ej, że nie na tablecie nie będziecie mnie widzieć.
Skrzynia.
Ej, na tablecie nie będziecie ze mną bardziej grać.
O kurde.
A czemu?
Bo będę mieć przemieniony tablet.
Aha.
Czy mamy drewienko? Dobra, to zbudowywać, czy... Trzeba to zbudowywać, aby był crafting, aby zostało na crafting.
Dobra.
Dostajecie ode mnie Esa!
Ej, czekaj.
Z Fazją.
Wszystkie serwery mi się usunęły. Wszystkie.
Chłopak, chłopacy kolacja. Nie, powieczorek
Słuchaj, wszystkie. Wszystkie, ale dobra, nic się nie stało.
O, to mi stało. Taki mały. Tak, dziecior.
Co, dał, dał was furasa?
Był w naszym Ja pierdolę.
Wy jesteście furasy, tak, furasy.
Był kiedyś. Y, Kiedyś, kiedy byliśmy w Łebie, nie wiem czy to byłaś, ale kiedyś ja kupiłam ten duży kapelusz.
To ktoś na was powiedział furasy. <laughs>
Prawda. Normalnie byłem ja troszkę za, za duży ten kapelusz. Podleciał mi, a ten jakiś pan y, złapał i mi dał, proszę.
Jak Coś to ja to nagrywam na YouTube jak coś.
Ja czuję. To ja sobie nie mogę.
Jakbyście nie wiedziały.
Wiedzą, wiedzą. To prawda.
O kurde.
Tu, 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 tu.
A my sobie właśnie mówimy prawda TV. My nie mamy.
Dobra, widzowie, koniec odcinka. Pa, pa.